Siemanko, tutaj M C Blow i...
Siemanko, tutaj Kubik.
Siemanko, tutaj Infinite.
No... No i ta, tutaj taki nowy...
Jest z nami M C Blow Infinite.
No, taki nowy koleś Infinite. Yep. Użysz. cztery H.
No nie, znowu ta myszka.
Ja mam cztery H. A nie, to ja mu wziąłem, dobra. No i będziemy... Maka, maka, maka.
<laughs>
No i będziemy sobie tutaj su-, survival robić, tak jak zawsze. Kurde! Dobra, let's go, let's go, let's go. Buszu, buszu. Czekajcie, do gildii zaproszę.
A gdzie ty jesteś?
Inf... Infinite. Nie mogę, ja pierdolę. Aha, dobra.
Ej, weź, daj muta Walczakowi, bo on mi cały czas spamuje T P A.
T P, ej, weźcie mnie, tepnijcie do siebie. Jak to się, jak który się nazywał? Bo nie mogę się do M C Bloa.
No, no chodź.
O, czekaj. T P. O, dobra, dzięki. Okej, no to co robimy dzisiaj?
Już. Yy, dzisiaj będziemy...
Budujemy domek.
Dzisiaj, dzisiaj będzie poradnik ubijania świnki.
Okej.
O, już dwa H P ma. O, ładnie. Jak ubić świnkę w y, dziesięć sekund.
Mhm. Ubić ją.
Ładnie. Ładnie, no.
Ej, panowie, bo mam lagi i coś mi się dzieje. No i mnie wywaliło.
Ej, ej, ty, ty, ty to zawsze masz lagi. Ja tu, ja tu spokojnie, spokojnie życie. O! Aha, okej.
Weź mi T P A daj.
Okay. Ej, kurde, no to łaź za mną, a nie siedź w krzakach i, i obserwuj tak.
Ogarnij się!
<laughs> What the fuck?
Weź jeszcze raz T P A.
Ja pierdolę. Dobra, ścinamy drewienko. Tu, pit, pit, pit.
Jezus Maria.
Okej. I drewienko ścięte. Maka paka, maka paka.
Gdzie wy jesteście? Bo nie mogę was znaleźć, tak szczerze wam powiem.
Dobra. Um, maka paka.
Ej, patrz.
To dzisiaj chyba będziemy budować domek, no nie?
No, nie, bo nie mamy drewna. Nie mamy drewna.
No to ścinaj, a ja idę szukać miejsca na domek.
No to idź. No to let's go. Hmm, dobra. jedenaście drewna, oh yeah. Ciśniemy dalej. O, ale mi się wydawało, że tutaj takie wielkie drzewo było.
Jeśli kiedyś wyjdę z tego lasu, to będzie jakieś fajne miejsce na domek.
A wyjdziesz, bo tutaj niedaleko patrzyłem, jest jakaś słodka krainka My Little Pony. Ale mi zlagowało, bo cię tepłem.
Ej, a gdzie wy jesteście? O, dobra.
Yy, tutaj.
Podgłoś się trochę albo jakoś, nie wiem, mikrofon zmieni, bo nie widzę cię, nie słyszę cię prawie w ogóle.
Nie bij mnie, kurwa. O to chodzi, on chce takim być ninją. Yy, chyba. Dobra. Yy, tutaj jest wszystko dobrze, okej. Ja, ile mam drewna? Staka na kopię i wystarczy. Nie chce mi się więcej kopać drewna.
Wtedy idziesz do mnie.
Ej, kurde, nie bij mnie.
O jest! Krainka
Lubisz to.
Dasz mi siekierę?
My Little Pony.
Lubisz to, mako pako.
Dasz mi siekierę?
A przyjąłeś zaproszenie do gildii?
Nie. Bo mi nie da, bo mi nie wysłałeś.
E, to nie dam. To dałem ci zaproszenie.
Nie.
F, I, N, F. Y, co ja piszę? Ja pierdolę.
<laughs>
Infinity.
Jakie mała klacz. Horse, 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 horse.
Co mam napisać?
No i musisz dać na F, join, makapaka. F, join, makapaka.
Aha, to my, A, K, A,
Coś takiego.
Jakie konserwacje?
K, A.
Konse...
Dobra, skończysz.
O, teraz chyba działa.
Konwersacje.
Dałem.
Teraz, gdzie ty jesteś?
O, dynia. O, głupia
Ziomeczku.
A nie wiem co.
myszka.
Dobra, ma, masz to, masz tą siekierkę. Ło, fuck!
Ziomeczku, gdzie ty jesteś? Ej, bo cię zgubiłem, panie.
Cięło jak chuj. No chodź tu. Ma. Chcesz siekierkę?
Bu.
Podobno dynie występują rzadziej niż diamenty.
Masz.
What?
Dziękuję.
Cholera, coś mi już na Skype'ie pisze. Proszę, proszę, siekierka.
Ale to szybko głód spada. Dobra, no to ja mam chyba jakieś miejsce na domek.
pięćdziesiąt osiem drewna. Mhm, prawie, prawie stak, prawie.
A ja mam miejsce na domek.
Zaraz się tam tepnę. Winner! sześćdziesiąt cztery! Ma, tak, tak dzisiaj laguje tego serwa, że... Dobra.
Jak tak można grać?
T P Kubiks. No serio, tak laguje, że normalnie ma po pięćdziesiąt, a teraz mam Jezus stówkę. Gdzie jest to mnie?
Ja mam osiemdziesiąt.
Zjadłem. No ja mam po siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Tak laguje.
No tepaj do mnie!
Bo oni coś tam budują, pewnie hysy pycherę sobie wezmą na dwieście, dwieście. No jestem na tobie. Koniki! My Little Pony.
No to mówię, że znalazłem krainę My Little Pony.
Dobra, ja nie chcę, są czarne. Ja wolałem, ja wolałem różowego, a nie takiego czarnego. To jest... No nie bij go!
Ej, ja chciałem na niego wsiąść.
Nie bij go, bo on jest biedny. A nie lubi cię. On nie lubi, strzelił focha na ciebie. No nie! Ty morderco!
Ma, maka paka.
Kurde!
<laughs>
A trafiłbym, tylko nie, mo nie mogę cię bić, bo jesteś w mojej gildii.
Nie trafiłbyś mnie. Kubik. Nie, bo ja się odsunąłem tak fajowo. Jestem obrońca praw zwierząt. Szybko, koniku. Ujadę cię. No nie! Ty zabójco! <laughs> Ale siedziałem na nim. Kilka sekund.
A ja nie mogę siedzieć, ty siadnij.
Kubiks, teraz twoja rola rozpoczyna się od wyrównania terenu. Ja tu sobie pooglądam, jak ty będziesz równał ten teren. Z, tej, z tego trawka.
To mi daj ten, łopatę.
No masz. Ma, ale po co ci łopata jak do trawy? <laughs>
Co będę rączką kopał? A właśnie, gdzie dokładnie?
No tak, czekaj, bo ja tu sobie y, zobaczę coś. Maka, paka. Aha, dobra, czekaj.
Krecik jest jeszcze, czy mi się zdaje?
Y, nie ma go, nie ma go. Nie ma go, ja nie wiem, co się z nim stało. On chyba umarł.
Myszka!
On chyba jednak umarł. Dobra.
A!
No buduj tu, a nie.
Ale gdzie mam to równać?
No tutaj wszystko tu, no tu wszystko.
Idealnie tu czy tu? To jest już wyrównane.
Nie jest wyrównane, trawsko jest. To dobra, nie, to masz. Chodź tu szybko, let's go.
To daj mi wiadro wody.
Masz, masz, buduj z tego. Ci dam pochodnie.
Wiadro wody mi daj.
Nie mam wiadra wody. Po chuja ci woda.
Ja miałem gdzieś wiadro wody.
Och, no dobra, buduj na tej trawie. Znaczy, odinstalujesz.
A ja nie umiem budować.
Umiesz. Ty umiesz budować. Ty nam zbudujesz domek, a ja nam zbuduję piwnicę. Ale nie jakiś kolos dwieście dwieście, no nie, tylko spokojnie.
Ile? dziesięć na dziesięć?
No, dziesięć na dziesięć. No już może być piętnaście, a nie dziesięć.
To ile?
A będziesz dzisiaj do której?
Nie wiem.
dwa dwa? Czy może dwa trzy? Ja całą noc przesiedzę. And you?
A dzisiaj tata przyjeżdża, to trochę mniej.
<laughs> Aha. Trochę mniej? Masz na myśli dwudziesta pierwsza. <laughs> Masz na myśli dwudziesta czterdzieści do spania?
Nie, gdzieś tak dwudziesta druga.
Aha.
A wkujesz!
Nie wkuję.
Pisze mi, że jesteś teraz A F K. O kurde.
Nie, Awka, widzisz? Nie piszę już. Ja to sobie wyłączę to.
Ej!
Moje dead pointy!
Daj mi siekierkę!
Po, po co? Po co ci siekierka?
Bo żebym źle zrobił.
O, o ma. <laughs> No widzę.
I ustaw dzień.
Co masz w matematyce? Nie, nie ustawię dnia. No. Bo masz, dałem ci siekierkę.
To mi daj siekierkę.
Masz. O, masz dwie strzały. <laughs> Jedną na karku, a drugą? Nie, jedną na grzbiecie, a drugą w szyi. Znaczy tak... Tak, trochę w gardle. No, tak trochę w gardle. Dobra, maka paka, jedziesz, jedziesz. Już ktoś do mnie pisze, no! Ja, ja tu nie będę teraz pomagał innym, bo ja tu teraz nie mam czasu. Kubik, co ty masz z matematyki na półrocze? Powiedz. Albo na koniec roku, co będziesz miał?
Piątkę.
Masz piątkę i się pomyliłeś o jedną kratkę.
<laughs>
Ach, ach.
Kurde! Już myślałem.
<laughs> O, jesteś.
Z czego podłoga?
Z czego chcesz? To ma, to ma być taki łamany, mój domek łamany na twój. I tak wiesz, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Hej, pa.
No kurde! Chodź mi tu i mi pomóż.
Powiem ci wie. Nie, czego, czego ja ci mam ci pomagać? Przecież ja tu jestem głównym obserwatorem. Dobra, Klajma zaznaczę, niech ci będzie. Już idę, Klajma zaznaczę. F. O, ciekawe, czy mam energię. Nie, pewnie nie. Pewnie mi się zaraz skończy. To jest zawsze tak jest. Jak chcę zaklajmować, to brakuje energii.
Bruku! Znaczy z kobla.
Czekaj, ja tu wil, wil, wildresnę.
Podłoga.
Kurwa, ja pierdolę, co ja gadam.
I daj mi oficera jeszcze. I zbanuj Walczaka.
Wilderness, a nie, niech ktoś powie mi, że podpana.
No, zbanowali Walczaka.
No dlatego, że tu hardcore go zbanował. Za co? Nie wiem. E, pff, co ja piszę? Nie wiem za co. Fuck say! A myślałem, że zginę. Już tak się darłem. Dobra. Tutaj się rozgrywają trudne sprawy i zarazem survival.
Ej, no, o, no.
Co?
Nie mogę edytować. Daj mi oficera.
Kurde. <laughs> Zapomniałem.
Głupia myszka!
Ej, chłopie, gdzieś się na tą głupią myszkę oglądam twój filmik, gówno jest tą myszką. Działa normalnie. Zombiak za tobą.
Mm. Co byś zrobił na widok prawdziwego zombiaka?
No idzie kolejny. Idzie kolejny frajer. Idzie kolejny. <laughs> Ja cię <laughs> co ty robisz?
Daj mi tego! No!
No masz kilo. O, szkielet za tobą, uważaj! Strzela do mnie! Fuck!
I spadłeś!
Fuck!
Ja...
Fuck! Stop! Tego nie było! Tego nie było! Dobra, jestem już, bo po krótkiej przerwie.
Daj mi... A tu jest kilo.
Ponieważ się wkurwiłem.
Dobra, rób to!
Nie, ty to!
Kilo.
Masz tego kilofa.
To ma być... To ma być praca zespołowa.
Ale ja robię piwnicę przecież. Ja nie mam kobla, nie dam rady. Nie dam rady. Znaczy mogę ci żwir postawić, ale nie. Dobra. Wszystko jest. Teraz brakło. Dobra, idę kopać tego kobla. Żeby nie brakło. Bo znając życie będzie... Fuck! Ty, ty gówniarzu, chodź tu, chodź tu. Z łopaty go zabiję. Dobre. Dobra, okej. Ile ci tego kobla potrzeba? Dużo czy mało?
Dużo!
Dużo, dużo. Ej, kurde, wryłeś się tu. Idź, idź tam buduj. Ja kopię.
A nie mam kobla.
Ja kopię. Dobra, kop se kobla. Ja też se kopię. Kobla. Idę do wody. Może, nie no, raczej nie wyskoczy na mnie. A chociaż nie, może się wylać ta woda z, z, z źródełka. Co jest? Może. O, ciemno.
Czyli da, dam ci kobla, masz. No masz kobla!
Czekaj.
Masz kobla.
Czekaj!
E, ja nie czekam. Bo ja już wyrzuciłem. On może zniknąć. Jak ktoś...
Daj tam set zero, bo po prostu mnie wkurza.
No chodź tu! Nie dam!
No, przynajmniej już schodzi.
Tu hardcore wchodzi, wychodzi. Ja już nie wiem. Ej, fuck, ktoś tu się napierdala. O, żelazo, fajnie. Żelazo! Kolejne. Dobra, masz to.
Da, dałeś.
No masz, teraz to buduj. Ja podkradnę... A, kilo mi pęka, aj, cholera. Dobra, poujeżdżam se konika. No, masz tu tego kwiatka, ja tego nie chcę, koniu. Boi się mnie. Nie bój się, nie bój się. Nie bój się, spokojnie.
Ej, czemu ja nawet na konie nie mogę wsiadać?
Spokojnie. Bo nie wiem. Nie uciekaj, koniku. No, polubiał mnie! O, teraz z moim wierzchowcem. Nie mam siodła. Kurde.
Mój kot się obudził.
Oj, no dobra, nie, no. Nie, nie, bez cheatów.
Mój kot się obudził.
Icha, tylko że on nie umie skakać, bo nie ma siodła. No. Oh no, Enderman, Enderman, fucks. Mamy chyba na dwa hity.
Ja mam dzień, nie wiem jak ty.
No ja też mam dzień. Nie, no je.
Ej, ty masz SimCity?
Ty, no, ty masz dzień, ja... Ty, ty masz dzień, ja bym miał nie mieć. Zaraz cię wkurzę i ustawię noc. <laughs> Nie denerwuj się, spokojnie. To jest Minecraft, tego nie ogarniesz.
Idź kopać.
Więcej? Jeszcze? O. Duże zapotrzebowanie masz, widzę. Ej, kurde, jeszcze dokończymy tylko podłogę i będziemy piecyk, zbudujemy crafting i będziemy kończyć. Bo to już długo trochę trwa. U mnie osiemnaście minut.
No jakiś koleś mnie chce walnąć. Jak on się tu tepnął do mnie? Jak on się tu do mnie tepnął?
Daj mi trochę.
A może ma opa, ale dobra, wy... Wypierdalaj stąd, moczo kopo i oczojeb. Ja jeszcze czymś rzucił. Czym on ci rzucił, ej? Masz, masz! Zbieraj tego kobla! Dobra, zebrałeś. Wypadł, no wypadł! Maka, faka. Pierdolę. Dobra. Y, mam piecyk postawię. I crafting też mam też postawię. Crafting, piecyk i... Dobra. I skrzyneczka. Podwójną zrobię. Pak, pak, pak. O, ładnie. No i to... Kurwa. Szybkość dwa. Dobra, ja czekam, aż mi zleci. Ale to by było na tyle w tym odcinku dzisiejszym. W drugim odcinku dokończymy cały domek, a nie tak jak dzisiaj.
Trzeci już.
No, w trzecim. <laughs> Pierwszy to, to nie był pierwszy odcinek, to była taka zapowiedź. To jest właściwie taki pierwszy u mnie.
No to zerowy tam to był, to jest pierwszy i tamto trzecie.
No. Nie, yy, nie, to jest drugi.
To jest drugi, no.
No, to jest drugi.
No to to jest drugi czy, czy, czy pierwszy?
Nie, dobra, tamten jest zerowy, ten jest pierwszy i chuj.
No.
No i to w drugim odcinku, no, no dodaję się.
A ty go dodałeś już?
W drugim odcinku zbudujemy cały domek, jak i tutaj wszystko, ściany, sufit, dach i to będzie trwało około piętnastu minut. No i może zdążymy oswoić sobie konia. Ja już mam konika, ale mi ktoś zabił. Kubiks, mam na myśli ciebie.
Chodź się pożegnamy.
Wiecie, on jest takim mordercą koni.
No wiem.
Jeśli lubisz mordować konie, to zadzwoń do Kubiksa.
Numeru nie podam.
<laughs> Ale ja podam. <laughs>
Jakbyś jeszcze znał, mam nowy numer.
Mam! Znam! Znam!
Masz go?
Tak.
Dobra, no to pa.
No i siemanko.